XVIII wiek. Dwóch przyjaciół, byłych piratów, jeden z drewnianą nogą, dla oszczędności utrzymywało wspólnie jedną kochankę. Po pewnym czasie okazało się, że kobiecina jest w ciąży. Testów na ojcostwo nie było, ale przecież wypadałoby, żeby tylko jeden łożył na dziecko. Usiedli przy flaszce rumu, by rzecz przedyskutować. Kiedy już przedyskutowali trzecią flaszkę, kulawego olśniło.
Słuchaj, John, sprawa prosta. Poczekajmy, aż się dziecko urodzi. Jak będzie miało drewnianą nogę, to moje.
Żeglarz spotyka pirata w barze i zaczynają rozmawiać o swoich przygodach na morzu. Zauważywszy drewnianą nogę, hak i brak oka u pirata, żeglarz pyta.
Co stało się z twoją nogą?
Zostaliśmy zaskoczeni przez sztorm i gigantyczna fala zmiotła mnie z pokładu. W momencie, gdy mnie wciągali, przypłynęły rekiny i jeden odgryzł mi nogę.
A co z hakiem?
Abordażowaliśmy kupiecki statek. Kule świstały na wszystkie strony, ostrza cięły tu i tam. W jednej chwili moja ręka została odcięta.
A skąd się wzięła opaska na oku?
Mewa narobiła mi na oko.
Straciłeś oko z powodu mewy?
Cóż, to był mój pierwszy dzień z hakiem.
Piraci zdobyli i zatopili na pełnym morzu statek pasażerski. Pasażerów przenieśli na swój okręt i ustawili kobiety przy lewej burcie, a mężczyzn przy prawej. Po godzinie wyszedł na mostek pijany kapitan korsarzy i powiedział.
Kobiety za burtę, a mężczyzn wyruchamy.
Kobiety krzyknęły chórem.
Ale mężczyzn się nie rucha.
Mężczyźni krzyknęli chórem.
Rucha się, rucha.
Rozmawiają dwie koleżanki.
Pijesz na imprezach firmowych?
Nie.
Dlaczego?
Po piciu mam problem z nogami.
Uginają się?
Nie, rozkładają.
Jeśli kobieta po namiętnym seksie mówi ci:
To było niesamowite. Nikt do tej pory nie dał mi takich wrażeń i wątpię, żeby był w stanie zrobić to tak jak ty.
wiedz, że cię okłamuje. Po naprawdę dobrym seksie żadna kobieta nie będzie w stanie wymyślić zdania złożonego podrzędnie ze zwrotem przymiotnikowym. Sonda uliczna. Ankieterka zadaje w parku pytanie staruszkowi.
Co pan lubi bardziej, seks czy gwiazdkę?
Oczywiście, że seks, ale gwiazdka jest częściej.
Z czatu erotycznego.
Ile masz wzrostu?
172.
Włosy?
Blond.
Połykasz?
Jasne.
W dupcie można?
Można.
69?
Skończę za miesiąc.
Oj, pani Heleno, jak ja pani pragnę.
I co z tego? A ja bym chciała sukienkę i perfumy.
Chce mnie pani naciągnąć na prezent?
A pan mnie na seks?
I co?
I nic. Leżymy jak dwoje idiotów. Ja bez sukienki, pan bez seksu.
Blondynka jedzie zdenerwowana zygzakiem po ulicy. Zatrzymuje ją drogówka. Facet zagląda do auta kobiety.
Co pani do cholery wyprawia?
Proszę pana, jadę sobie, a tu nagle drzewo mam przed sobą. To skręcam, ale znowu jakieś drzewo, skręcam i cały czas widzę jakieś drzewa.
Proszę wyjąć choinkę zapachową, to wszystko będzie w normie.
Policjant zatrzymuje blondynkę za przekroczenie prędkości i pyta ją bardzo grzecznie, aby pokazała mu prawo jazdy. Blondynka obrażona odpowiada.
Chciałabym, abyście lepiej ze sobą współpracowali. Nie dalej jak wczoraj jeden z was zabrał moje prawo jazdy, a już dziś oczekujecie, że je wam pokażę.
Blondynka pracuje w hotelu jako sprzątaczka. Jej prezes mówi:
Posprzątaj windę.
Na wszystkich piętrach?
Przychodzi blondynka do lekarza i krzyczy.
Panie doktorze, pomocy, trzmiel mnie urządlił.
Spokojnie, zaraz posmarujemy maścią.
Ale jak go pan posmaruje, skoro on już poleciał?
Posmaruję tam, gdzie panią urządlił.
To było tam w parku na ławce.
Posmaruję tę część ciała, w którą cię urządlił.
A, to było trzeba tak od razu. To tu w palec.
A który to konkretnie?
Skąd mam to wiedzieć? Wszystkie trzmiele wyglądają podobnie.
Idzie Kowalski przez budowę i niesie worek cementu na plecach. Za nim kolega Nowak niesie dwa worki cementu. Majster zatrzymuje Kowalskiego i pyta.
Czemu niesiesz tylko jeden worek cementu, a Nowak aż dwa?
Panie majster, bo to leń jest, jemu nie chce się dwa razy chodzić.
Na budowie.
Ile razy mam powtarzać, że w pracy nie pijemy?
A kto tu niby pracuje, panie majster?
Na pustym jeszcze placu budowy brygadzista staje przed robotnikami i mówi.
Panowie, rozpoczynamy i pamiętajcie, budujemy solidnie, bez fuszerki, bez wynoszenia na lewo materiałów. Budujemy najlepiej jak umiemy, bo budujemy dla siebie.
Jeden z robotników pyta.
A co to będzie?
Miejska Izba Wytrzeźwień.
Przyjeżdża kierownik na budowę. Patrzy, a tam wielki dół o średnicy 10 metrów i głęboki na jakieś 100 metrów. Zagląda do niego i stwierdza, że na samym dole świeci się wielka żarówa.
Co to ma być?
Pyta brygadzistę.
No jak to co? Wszystko zgodnie z rysunkami.
Odpowiada robotnik, pokazując papiery. Inspektor bierze rysunek, odwraca go o 180 stopni i wrzeszczy.
Durnie, to przecież jest latarnia.
Na budowie Kowalski lata w te i z powrotem z pustą taczką. Widząc to, kierownik pyta.
Co tak z tą pustą taczką latacie?
Panie kierowniku, taki zapierdziel, że nie ma kiedy załadować.
Chwali się jeden biznesmen drugiemu.
Wiesz, jaka sekretarkę zatrudniłem? Zrobiła mi porządek w biurze. O wszystkim pamięta. A w łóżku jest lepsza od mojej żony.
Minął pewien okres, ten drugi biznesmen planuje urlop, ale chce, żeby firma chodziła jak w zegarku. Mówi do kolegi.
Stary, pożycz mi tej swojej sekretarki na miesiąc.
Nie ma problemu.
Po miesiącu spotykają się.
I jak?
Miałeś rację, przypilnowała wszystkiego. No, może w jednym się pomyliłeś.
W czym?
W łóżku nie jest lepsza od twojej żony.
Żona do męża w czasie kłótni.
Co ty sobie myślisz, ja też chcę mieć jakieś kieszonkowe. W związku z tym od dzisiaj za miłość w pościeli płacisz mi 100 złotych, a na dywanie 30 złotych.
Mąż na to.
A żeby cię tak babo poskręcało.
Po czym wyszedł z domu. W celibacie wytrzymał tydzień, po tym czasie przychodzi w milczeniu do żony, kładzie stówę na stół i patrzy na nią. Żona bez słowa zaczyna się rozbierać i kieruje się w stronę pościeli. Mąż, widząc to, odpowiada szybko.
Nie, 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 kochana. Nie myśl sobie 3 razy na dywanie i dycha z powrotem.
Jedzie sobie młode małżeństwo samochodem. Przejeżdżają obok tirówek. Żona pyta.
Kochanie, co tu robią te panie i to tak ubrane?
One zarabiają na nierządzie.
A co to znaczy?
Robią ludziom przyjemności za pieniądze.
A dużo można na tym zarobić?
Oj, bardzo dużo, kochanie.
To może i ja bym stanęła? W końcu dopiero co się dorabiamy. Auto na spłacie, a czasy takie niepewne.
Mąż unosi brwi ze zdziwienia.
No, jak ty nie masz nic przeciwko, to ja też się zgadzam.
A co muszę zrobić?
Stań tu, ja stanę 100 metrów dalej. Jak podjedzie klient, to powiedz stuwa i rób co trzeba. W razie wątpliwości mów, że musisz porozmawiać z menadżerem i przybiegnij do mnie.
Okej.
Żona staje, stoi 5 minut. Zatrzymuje się Merkol. Żona podchodzi, a kierowca pyta.
Ile?
Stuwa.
Ale ja mam tylko 7 dych.
Poczeka pan. Muszę porozmawiać z menadżerem.
Żona biegnie do męża i pyta.
Józek, ale on mówi, że ma tylko 7 dych. Zrobić to?
Nie, kochanie, nie możemy od razu robić zniżek. Powiedz mu, że za 70 to mu weźmiesz do ręki.
Żona biegnie z powrotem i mówi, że zrobi ręką za 7 dych. Gość się zgadza, wyciąga. Oczom żony ukazuje się instrument długi aż do kolana klienta. Żona wytrzeszcza oczy i mówi.
Muszę porozmawiać z menadżerem.
Biegnie zdyszana do męża i woła.
Józek, nie bądź świnia. Pożycz mu te 3 dychy.
Wnuczek ze świeżo poślubioną żoną przyjechał do dziadka na wieś. Po 2 dniach dziadek niechcący nakrył ich na figlach. Pod wieczór dziadek pyta wnuczka.
A co wy tak dziwnie to robicie?
A bo to dziadku wtedy wchodzi 2 centymetry głębiej.
Co ty mówisz?
Odpowiedział zafascynowany dziadek. Przez 2 dni dziadka nie ma. Siedzi u siebie w pokoju i nie wychodzi. Obłożył się jakimiś starymi kalendarzami, papierem i ołówkami. Wreszcie trzeciego dnia nad ranem dziadek wchodzi do kuchni i mówi do babci.
Stara, jesteś niedoruchana na 20 kilometrów.
Przychodzi facet do baru i mówi do barmana.
Flaszkę wódki, proszę. Muszę się dziś koniecznie upić.
Co się stało?
Właśnie dowiedziałem się, że mój brat woli facetów.
No tak, to dobry powód, żeby się upić. Współczuję panu.
Tydzień później ten sam gość wpada do tego samego baru i prosi tego samego barmana o flaszkę wódki, mówiąc, że musi się upić.
Co się tym razem stało?
Właśnie dowiedziałem się, że mój ojciec woli facetów.
Bardzo mi przykro z tego powodu.
Minął kolejny tydzień i znów ten sam gość wpada do tego samego baru i u tego samego barmana zamawia kolejną flaszkę, znów mówiąc, że musi się dziś zalać.
Przepraszam pana bardzo, że się wtrącam w nie swoje sprawy, ale czy jest ktoś w pana rodzinie, kto sypia z kobietami?
Tak, moja żona. Właśnie się o tym dowiedziałem.
Idą dwie zakonnice, siostra matematyka i siostra logika. Siostra M mówi.
Widzisz tego mężczyznę, który idzie za nami od dłuższego czasu?
Tak.
Za 2 minuty nas dogoni.
Zgodnie z prawami logiki musimy się rozdzielić, a wtedy pójdzie tylko za jedną z nas. Spotkamy się w zakonie.
Do zakonu przychodzi pierwsza siostra M, parę min później siostra L. Siostra M pyta się.
O Boże, o Boże, i co się stało?
Zgodnie z prawami logiki mężczyzna mógł pójść tylko za jedną z nas i wybrał mnie.
I co, i co?
Zgodnie z prawami logiki, gdy przyspieszyłam, on również to zrobił.
I co dalej?
Zgodnie z prawami logiki zaczęłam biec, a on zrobił to samo.
O Boże, i co?
Zatrzymałam się i on zgodnie z prawami logiki zrobił to samo.
O Boże, o Boże, i co?
Podciągnęłam do góry sutannę, a on zgodnie z prawami logiki zdjął spodnie.
O Boże, o Boże, i co?
Zgodnie z prawami logiki zakonnica z zadartą suknią biegnie szybciej niż mężczyzna z opuszczonymi spodniami.
Siostra przełożona, udając się na poranne modlitwy, minęła po drodze dwie młode zakonnice, które właśnie z porannych modlitw wracały. Mijając, pozdrowiła je.
Dzień dobry, dziewczęta, niech Bóg będzie z wami.
Dzień dobry, siostro przełożona. Bóg z tobą.
Kiedy młódki oddalały się, siostra przełożona usłyszała, jak jedna z nich mówi.
Chyba wstała ze złej strony łóżka.
Zaskoczyło to siostrę przełożoną, ale zdecydowała się nie zgłębiać tematu, poszła dalej. Idąc korytarzem, spotkała dwie siostry, które nauczały już w klasztorze od kilku lat. Po wymianie powitań siostra przełożona znowu odchodząc usłyszała, jak jedna mówi do drugiej.
Siostra przełożona chyba wstała dziś nie z tej strony łóżka.
Zmieszana siostra przełożona zaczęła się zastanawiać, czy może mówiła opryskliwie, albo jej spojrzenie było nie takie, jak powinno. Rozmyślając tak, podążała do kaplicy. Wtedy na schodach ujrzała siostrę Marię, lekko przygłuchą, najstarszą zakonnicę w klasztorze. Siostra Maria pomalutku, schodek po schodku wchodziła na górę. Siostra przełożona miała dużo czasu, aby uśmiechnąć się i wyglądać na szczęśliwą podczas pozdrawiania siostry Marii.
Siostro Mario, cieszę się, że cię widzę w ten piękny poranek. Będę się modliła do Boga, abyś miała dziś piękny dzień.
Witam cię, siostro przełożona, i dziękuję. Widzę, że wstałaś dziś ze złej strony łóżka.
To stwierdzenie powaliło siostrę przełożoną na kolana.
Siostro Mario, co ja takiego zrobiłam? Staram się być miła, a już trzeci raz dzisiaj słyszę, że wstałam nie tą stroną łóżka.
Siostra Maria zatrzymała się, spojrzała siostrze przełożonej w oczy i rzekła.
Och, nie bierz tego do siebie, po prostu włożyłaś pantofle ojca Michała.
Siostra Małgorzata przez pomyłkę trafiła do piekła. Przerażona dzwoni do świętego Piotra i mówi.
Tu siostra Małgorzata, popełniono straszny błąd.
Wyjaśniła całą sytuację i uzyskała obietnicę, że pomyłka szybko zostanie naprawiona. Niestety, święty Piotr w natłoku obowiązków najwyraźniej o niej zapomniał. Następnego dnia siostra Małgorzata znów dzwoni.
Proszę, zabierzcie mnie stąd natychmiast. Na dzisiejszy wieczór zaplanowana jest orgia, obecność obowiązkowa.
Święty Piotr przejął się losem siostry Małgorzaty i obiecał jak najszybciej sprawę załatwić. Niestety, zapomniał i tym razem. Przypomniał sobie dopiero nazajutrz, gdy usłyszał dzwonek telefonu. Z drżącym sercem podnosi słuchawkę i słyszy.
Cześć Piotrek, tu Gosia, nie zawracaj sobie mną już głowy.